Cześć jak czapka, a właściwie dobar dan, czyli dzień dobry. Znajdujemy się na ulicy Laścińskiej sto trzydzieści dziewięć, co widać na znaczku po lewej stronie, a to dlatego, że rozpocząłem swoją przygodę z Erasmusem. I dlatego też dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku z serii Hej, czyli w chorwackim Erasmusie jezuickim. Ale jak to w ogóle możliwe, że chłopak, który jest jezuitą, który jest w zakonie, wyjechał na Erasmusa? Wiecie, nasza formacja, formacja zakonna w Towarzystwie Jezusowym, bardzo często nastawiona jest na jakieś fragmenty, które przeżywa się poza grani-, granicami swojej prowincji, poza granicami swojego kraju. Stąd czymś zupełnie naturalnym jest to, że część z nas wyjeżdża albo na całe studia za granicę, albo korzysta z programu Erasmus. Jest to także możliwe dlatego, że jezuici w Polsce prowadzą szkołę wyższą, która się nazywa Akademia Ignatianum i która to akademia działa jak każda uczelnia wyższa, co zapewnia jej dostęp do, e, różnych z tego płynących profitów, na przykład takich jak program Erasmus plus. E, moi drodzy, no, żeby być tak całkiem szczerym, to muszę powiedzieć, że ja wcale o Erasmusie nie myślałem. W Krakowie jest mi bardzo dobrze, e, i filozofia jest wystarczająco trudna do zrozumienia po polsku, e, żeby tam zostać i tam zgłębiać jej tajniki. Natomiast, e, moi przełożeni, e, w połowie marca powiedzieli mi, że jeśli chciałbym gdzieś pojechać, to oni dają zielone światło i błogosławieństwo. E, I ja tak trochę biłem się z myślami jechać, nie jechać, trochę jak u Szekspira, być albo nie być. Oto jest pytanie, a właściwie oto było, bo jak widzicie, już go nie ma. Teraz jest rzeczywistość zagrzebska, rzeczywistość chorwacka. Natomiast no, koniec końców podjąłem decyzję, że wyjadę. Dlaczego do Chorwacji? E, dlatego, że tutaj jezuici zgodzili się mnie przyjąć, bo to jest warunkiem wyjazdu jezuity na Erasmusa, że znajdzie sobie, e, takie miasto akademickie, przy którym jest jakaś jezuicka wspólnota, bo miejscem zakonnika, w którym mieszka, jest dom zakonny, a nie akademik czy hotel, jakby się mogło niektórym wydawać. Na szczęście prowincjał chorwacki i superior mojego domu przy Laścińskiej zgodzili się mnie przyjąć, e, a Uniwersytet Zagrzebski i Wydział Filozoficzny na nim zaoferował te kursy, które mam do zrobienia w ramach trzeciego semestru filozofii po angielsku. Stąd też rozpoczyna się teraz właśnie moja erasmusowa przygoda w tym kraju i w tym mieście.
Moi drodzy, chciałbym teraz Wam pokazać troszkę ten dom, bo on jest dla mnie czymś zupełnie nowym. Do tej pory, czy w Gdyni, czy w Krakowie, w Gdyni, kiedy robiłem nowicjat i w Krakowie, gdzie mieszkam studiując filozofię, mieszkałem w dużych domach, które nazywamy w Towarzystwie Jezusowym kolegiami. I w kolegium mieszka nas kilkudziesięciu. W Gdyni mieszkało nas koło czterdziestu, w Krakowie mieszka nas koło pięćdziesięciu, a tu na Laścińskiej sto trzydzieści dziewięć razem ze mną jest nas sześciu. Więc jest to przeskok. Jest to także przeskok dlatego, że w tym jednorodzinnym domku, w którym mieszka moja wspólnota, tylko ja jeden jestem studentem. Mieszka jeszcze ze mną Tomisław, który jest scholastykiem, czyli tak jak ja w trakcie formacji w Towarzystwie Jezusowym, ale on pracuje w G R S-ie, czyli w jezuickim serwisie, w jezuickiej służbie uchodźcom. I pozostali to ojcowie, którzy pracują w akademii, we wspomnianym G R S-ie, czy jeszcze w innych dziełach. Teraz pokrótce pokażę Wam ten dom z zewnątrz, jak wygląda to miejsce, w którym się w Zagrzebiu znalazłem, a potem zabiorę Was do mojego pokoju, żeby pokazać Wam, jak mieszkam ja i co tam jest fajnego i przede wszystkim, żeby pochwalić się tym, że jeszcze jest porządek. Zapraszam. To miejsce, które teraz widzicie, to jest właśnie dom przy Laścińskiej sto trzydzieści dziewięć, czyli moja nowa wspólnota zakonna. Postaram się Wam troszkę go pokazać od strony ulicy. Więc najbardziej na lewo mamy kaplicę naszego domu zakonnego. Potem ta zadaszona szklanym dachem część to miejsce, z którego Was przywitałem. Następnie mamy gmach domu, front i jeszcze mamy drugą stronę, na którą sobie przejdziemy pod warunkiem, że nie przejedzie nas żaden samochód. Kiedy sobie dojdziemy do tej drugiej strony, to widzimy taką bardzo malutką część trawnika i naszą plantację domowego winogrona, który jest tutaj bardzo popularny. Wejdziemy teraz na ogród, znaczy na ogród, duże, duże słowo. Wejdziemy sobie teraz do miejsca trawiastego, które zostało nam powierzone przez siostry, które tu wcześniej mieszkały. Jest tutaj mnóstwo, jak widzicie, kwiatów. Niestety są one moim obowiązkiem. Niestety dla mnie i niestety dla kwiatów, bo ja najlepszym ogrodnikiem niestety, niestety nie jestem.
To jest taka mała, mała część zielona. No i wejście główne do naszego domu. Tak jak widzieliście na zewnątrz, w naszym domu mamy kaplicę. To jest kaplica tak zwana domowa. Tu mieszka Pan Jezus, któremu się pokłonimy. E, tutaj mamy codziennie rano wspólnotową mszę świętą, e, która jest sprawowana po chorwacku. Ja mam e, rytm mszy świętej, więc uczestniczę razem ze współbraćmi. Wcześniej sobie przygotowuję mm, czytania, więc też wiem, co akurat w liturgii Kościół w tym czasie przeżywa. Na górze jest chór, więc też możemy z naszego piętra sobie wejść. Ja go często wykorzystuję do modlitwy własnej. Więc tak wygląda nasza kaplica. Po pokonaniu wielu schodów dochodzimy na trzecie piętro, gdzie, gdzie mieszkam. To jest mój pokój. Mały, ciasny, ale własny. Moja suknia zakonna, szafa, ściana z tablicą, żebym pamiętał, ile rzeczy mam do zrobienia. Szafka nocna, książka, łóżko, biurko z komputerem i z kubkiem niedopitej kawy, no i drzwi wyjściowe. Mały pokoik, ale bardzo dobrze się w nim mieszka. Ma jeden plus. Sąsiaduje z tak zwanym, no ciężko to nazwać takim klasycznym tarasem, ale to coś w stylu takiego trochę tarasu zimowego, bo on jest cały przeszklony, z możliwością szerokiego otwarcia okien i po prostu można sobie tutaj bardzo fajnie spędzić czas, już to jedząc śniadanie, już to przygotowując coś na uczelnię. A skoro o uczelni mowa, to chyba warto pokazać Wam miejsce, w którym studiuję. Zapraszam więc Was na krótki spacer. Założę tylko czapkę, którą przywołuję w przywitaniach, które do Was kieruję, i ruszymy sobie na krótką przechadzkę. Pokażę Wam budynek mojego wydziału. Moi drodzy, moi mili, jak widzicie, czapka jest już na głowie, a zatem możemy sobie ruszyć na wycieczkę na mój fakultet. A ja w drodze będę chciał trochę sobie do Was pogadać. Może niektórzy dziwnie patrzyli, kiedy w mszale, w kaplicy zobaczyli, że jest nastawiony na listopad. Otóż listopad to u nich październik, więc wszystko, wszystko jest w porządku. Pewnie jeszcze o takich ciekawostkach, które mnie tutaj zaskoczyły, czy właśnie jakoś takie są śmieszne z naszego punktu widzenia, albo ciekawe, to Wam opowiem w innym odcinku. Wykorzystując drogę na Wydział Filozoficzny, będę chciał się z Wami podzielić takimi pierwszymi odczuciami. Zaczynam trzeci tydzień tutaj w Chorwacji, coś już, coś już kumam trochę z tego, co mnie czeka. No więc od początku. Wiecie, kiedy wylądowałem tutaj w Zagrzebiu, no to wszystko było nowe, wszystko jakoś tak mnie cieszyło i wszystko napawało mnie optymizmem. A potem przyszedł taki ciemny czas, kiedy ja się zacząłem trochę bać i nawet sobie tak siedząc na łóżku pomyślałem, Boże kochany, to jest sto pięćdziesiąt dni. Ja nie dam rady. No i takiego złapałem trochę doła. Jakoś tak fajnie, bo, bo mój brat bardzo często się do mnie odzywał, coś tam pisał. Nie wiem, może podskórnie my się często śmiejemy, że jest coś takiego jak telepatia między rodzeństwem. Michu, pozdrawiam cię, więc, yy, więc może trochę przeczuwał, że Brachol ma cięższy czas. Natomiast gdzieś tak po półtora tygodnia, tygodnia, źle powiedziałem, kiedy minęło półtora tygodnia, yy, to yy, zacząłem się tutaj czuć na właściwym miejscu, to znaczy ogarniałem już, dokąd prowadzi która ulica. Byłem na wyjeździe w Splicie, więc też skorzystałem trochę z czasu wakacji. Coraz bardziej przełamywałem się w rozmawianiu po angielsku. Nawet udało mi się pójść na mszę dla studentów ze SKAC-u, czyli z Studenckiego Katolickiego Centrum Akademickiego, coś w ten deseń. W samym centrum miasta było sto pięćdziesiąt osób i służyłem tam do mszy i też poprosili mnie, żebym coś o sobie powiedział. Więc y, poznawałem po prostu nowych ludzi, coraz mniej czułem się samotnie. No i dzisiaj jestem już y, dużo spokojniejszy, dużo bardziej wesoły. Y, nawet no, może jeszcze trochę boję się powiedzieć, że jestem u siebie i na swoim miejscu, ale na pewno nie czuję się już obco. Z takich rzeczy, które bardzo mi pomogły, to taka bardzo cenna rada, którą jeszcze przed wstąpieniem do zakonu dał mi mój przyjaciel jezuita, Andrzej, który powiedział mi: Jasiu, niezależnie co cię w życiu spotka, jacy ludzie, jakie miejsca, żeby nie zwariować, potrzebujesz kilku rzeczy. Pierwsza, najważniejsza, trzymać się blisko Pana Boga. Druga, wykonywać swoje obowiązki. Nawet jeżeli są głupie, nawet jeżeli ci się nie podobają, to po prostu je robić. Ale trzecia rzecz, to musisz znaleźć sobie ludzi, z którymi spędzasz czas i musisz znaleźć sposób na to, żeby móc się realizować w swoich pasjach. No i to wszystko powoli się udaje, bo, bo bardzo często spotykam się tutaj z Panem Jezusem, jakoś modlitwa No bardzo mi też pomaga w tym czasie. Ewangelia z dnia mnie bardzo karmi. Eucharystia, no to już w ogóle jak zawsze. Natomiast jeśli chodzi o ludzi, to właśnie ci wspomniani studenci, z którymi byłem na mszy, z którymi udało się też pojechać na jedną taką całodniową akcję, są takim bardzo, bardzo, bardzo dużym wsparciem. Marko, który studiował teologię w Polsce, więc czasem też się udaje po polsku chwilę pogadać. Właśnie ten mój wspomniany współbrat Tomisław, z którym świetnie, świetnie jest gdzieś wyskoczyć. On mnie zabiera też w różne miejsca, żeby, żebym się oswajał z Chorwacją, z nowym miejscem. Dba o to, żebym miał z nim okazję zawsze pogadać po angielsku, szczególnie wtedy, gdy wszyscy inni rozmawiają wśród nas po chorwacku. No i pasje. Odkryłem sobie tutaj dwa ważne miejsca, nazywają się Maksimir. Jeden to jest Park Maksimir, gdzie biegam i to jest taka moja, ja to już mówiłem w którymś odcinku, że to jest taka chyba w tym o poprawczaku, że to jest taka odskocznia. Nawet nie tyle ucieczka, co forma relaksu, takiego rozluźnienia też psychicznego, czasu na to, żeby pomyśleć, albo żeby po prostu zmęczyć się słuchając dobrej muzyki. I drugie miejsce związane z Maksimirem to jest basen. Bardzo fajne miejsce, gdzie kupując bilet wchodzisz na tyle, na ile chcesz. Więc korzystając z tego, że jeszcze teraz miałem trochę czasu, nie wiem jak to będzie wyglądało w takim klasycznym roku akademickim, który się zaczyna, ale szedłem i sobie po prostu płynąłem swój trening, będąc samemu na torze, co jest ogromnym luksusem. I, i, i to było też tak, taki moment, że kiedy ja wychodziłem z tego treningu, to sobie przypominałem, że właśnie realizuje się najpiękniejsze marzenie mojego życia. Czyli nie to, że zamieszkałem w Zagrzebiu i w Chorwacji, bo to nigdy moim marzeniem nie było, ale to, że jestem jezuitą. I to marzenie, że ono bardzo mocno też rodziło się, czy gdzieś ja sobie je uświadamiałem w basenie. Więc to był taki, taki bardzo, bardzo duży moment wytchnienia. Możecie trochę więcej o tym doświadczeniu, którym się tak krótko podzieliłem, przeczytać na moim blogu. Gdzieś tutaj z boku dobrym zwyczajem wrzucę screena tego wpisu. Możecie go znaleźć. Adres jest bardzo prosty: janglaba kropka jezuici kropka p l. Wpis pod tytułem enigmatycznym Polako Polako. A my właśnie dochodzimy, a my właśnie dochodzimy na ulicę, która się nazywa Jordanovac. Ona wykształciła wielu jezuickich filozofów z prowincji chorwackiej, dlatego przełączam kamerę na, na tylną i pokażę Wam to miejsce. Słuchajcie, tu miejsce właściwe, do którego się wybraliśmy, czyli Wydział Filozoficzny Towarzystwa Jezusowego, który jest częścią Uniwersytetu Zagrzebskiego, który ma aż trzydzieści fakultetów, czyli powiedzielibyśmy naszych wydziałów. Tutaj jakiś zacny jezuita na popiersiu, żyjący w latach tysiąc sześćset dziewięć do tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem. E, tutaj mamy budynek Biblioteki Towarzystwa Jezusowego, H P D I. E, to nie jak u nas skrót wychwalający policję, tylko mm, skrót e, Chorwacka Prowincja e, Drużby Jezusowej. Na, pewnie źle powiedziałem, ale znaczy to mniej więcej tyle, co Chorwacka Prowincja Towarzystwa Jezusowego. Kniżnica, no tutaj od razu skojarzenie z knigą rosyjską i słuszne skojarzenie, bo jest to biblioteka, tak? Biblioteka. Idąc dalej, dochodzimy do gmachu uczelni, która ku dzikiej radości wszystkich studentów jest dzisiaj zamknięta, bo kiedy nagrywam dla Was ten odcinek, to jest niedziela. I to bardzo słoneczna niedziela, aż żal pomyśleć, że jutro jest poniedziałek, równie słoneczny, ale już akademicki. Czyli tutaj mamy tablicę, która nas wita. Uniwersytet Zagrzebski na górze jest napisane i Fakultet Filozofii i e, Studiów Religijnych, czy, czy jakichś tam umiejętności religijnych, nie, chyba studiów religijnych. E, I herb naszego, naszego wydziału, czyli no te kwadraty to jest fragment godła. E, Potem mamy godło Towarzystwa Jezusowego, czy herb Towarzystwa Jezusowego, tą słynną I H S-kę, i Amor Veritatis, czyli po prostu umiłowanie prawdy. Mam nadzieję, że, że dobrze to powiedziałem, bo z łaciny miałem, miałem piątkę po sesji. Słuchajcie, przełączam się z powrotem na przednią kamerę. O, tu jestem ja, ale przełączę się na przednią kamerę, żebyście widzieli mnie normalnie. Więc to by było tyle tytułem wprowadzenia. Myślę, że to będzie ciekawa seria, dlatego że ja w ogóle nie mam na nią pomysłu, dlatego że tutaj wszystko pisze się samo, że to jest taka moja codzienność w obcym kraju, w nowej przygodzie. Studentem byłem tylko rok w Krakowie, drugi rok rozpoczynam w Chorwacji.
Gdyby ktoś mnie zapytał rok temu, czy, czy w ogóle o czymś takim myślałem, to absolutnie nie. Więc to życie zaskakuje i mam nadzieję, że zaskakujące w pozytywnym tego słowa znaczeniu, w znaczeniu ciekawości okażą się te odcinki i, i moje tutaj opowieści różnych treści, żeby nie powiedzieć dziwnych treści. Uśmiechem się z Wami żegnam, chociaż myślę, że nieraz przechodząc przez te drzwi ten uśmiech z twarzy zniknie, no bo przecież żaden żak do swojej uczelni wchodzić nie lubi. Chociaż pewnie są tacy, którzy lubią, ale wtedy ich się nie lubi. Kurczę, to strasznie niepolityczne, co powiedziałem, ale taki jestem, szczery. Po prostu tutaj chcę być <laughs> szczery. To był taki trochę żart. Po prostu to znaczy tyle, że nie jestem najlepszym uczniem i o ile e, amor e, veritatis, tak, o ile amor veritatis tak, to już e, amor, o kurczę, jakby to powiedzieć, umiłowanie nauki, to pewnie jakaś znana sentencja, a ja mając piątkę jej nie znam. No wstyd. Hmm, jakby to powiedzieć? Repetitio mater studiorum est, więc muszę powtórzyć. E, powtórka jest matką nauki, więc muszę po prostu powtórzyć, jak jest umiłowanie nauki, bo stud... No, no nie wiem, no nie chcę powiedzieć jakiejś głupoty. Widzicie? Potrzebuję jeszcze wiele razy przejść przez te drzwi, żeby uśmiech zniknął, a żeby w głowie pojawiła się wiedza, bo czego Jaś się nie nauczy, tego Jan nie będzie wiedział, a Jan zaczyna żyć w takich czasach, że musi wiedzieć dużo, żeby móc y, po prostu w wartościowy sposób realizować ducha i charyzmat Towarzystwa Jezusowego. I tym jakże pouczającym i mądrym stwierdzeniem żegnam się z Wami i zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, najlepiej blisko Pana Jezusa. Cześć, hej!